Środa, osiemnastego września, Marta Padiuczenko, zaczynam magazyn miejski. A w dzisiejszym serwisie rocznica agresji Z S R R, dzieci w hotelu, sportowy weekend. siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich dokonał agresji na Polskę.
siedemdziesiąt cztery lata temu, siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, Armia Czerwona bez wypowiedzenia wojny zaatakowała Polskę. Zgodnie z radziecko-niemieckim porozumieniem zawartym w tajnym protokole paktu Ribbentrop-Mołotow, Armia Czerwona przekroczyła granice Polski. Związek Radziecki złamał pakt o nieagresji, który miał obowiązywać do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Konsekwencją sojuszu dwóch totalitaryzmów był rozbiór osamotnionej Polski. W Zamościu co roku upamiętniane są te wydarzenia. siedemnastego września o godzinie osiemnastej w Katedrze Zamojskiej odprawiono mszę świętą. Następnie odbyły się uroczystości patriotyczne na Zamojskiej Rotundzie. Tradycyjnie odbyły się ceremoniał wojskowy, wystąpienie prezydenta Zamościa, modlitwa, apel poległych i salwa honorowa. Na koniec pod tablicą upamiętniającą męczenników rotundy złożono kwiaty i wieńce.
Hotel Mercure zaprosił w swoje progi dzieci z okazji czterdziestej rocznicy powstania marki.
W tym roku światowa marka Mercure obchodzi czterdziestolecie istnienia i z tej okazji w swoje progi zaprasza dzieci, które zdaniem pracowników Mercure są wyznacznikiem tego, gdzie jeżdżą ich rodzice.
Przygotowaliśmy taki konkurs dla dzieci. Oczywiście zwycięzcą jest każdy, jak to w przypadku dzieci. Natomiast dzieci rysują nam, jak sobie wyobrażają e, urodziny, czterdziestolecie hotelu tutaj naszego akurat w Zamościu.
Zamojski hotel Mercure przygotował dla dzieci szereg atrakcji z prezentami. Z okazji obchodów czterdziestolecia hoteli Mercure Zamojski hotel postanowił zaprosić dzieci z przedszkola i domu dziecka, które wykonały pracę na temat urodzin hotelu. Prace te będą wywieszone w recepcji.
Mi się w hotelu podobało bardzo y, pokój z łóżkiem i z telewizorem, bo to dla mnie w hotelu jest bardzo dobre połączenie i mi się też podobała kuchnia.
Pokój, w którym straszę.
A pamiętasz może, który to numer był pokoju?
Mm. sto sześć.
I,
Ym, duchy.
i widziałaś ducha, czy nie?
Nie.
A co ci się jeszcze podobało?
E, jeszcze podobało mi się sypialnia w jednym pokoju, e, kuchnia i łazienka. Fajny pokój ten o duchach. Mi się podobał pokój, który straszy, no i łazienka.
Działająca w czterdziestu dziewięciu krajach sieć hoteli Mercure obejmuje ponad siedemset trzy- i czterogwiazdkowych hoteli na całym świecie.
Brydż, tenis ziemny, piłka ręczna to dyscypliny, w których rywalizowano w miniony weekend.
To już kolejne spotkanie w ramach roztoczańskich biesiad brydżowych, a jednocześnie spotkanie o zdobycie Grand Prix Lubelszczyzny. Organizatorzy chcą, by ta impreza organizowana była w Zamościu cyklicznie.
W Zamościu, z tego co wiem, to jest pierwszy taki duży turniej. Owszem, oddział Towarzystwa Polskiego Związku Brydża Sportowego tutaj działa, ale taką imprezę robimy po raz pierwszy. Natomiast y, chcemy, żeby to było już bardziej rozpropagowane. Tak jak wiemy, no, brydż jest raczej grą niszową. Mało jest osób, które są zainteresowanych, zresztą też jest mało młodzieży. I może te nasze turnieje przyciągną trochę młodych ludzi do grania w brydża, bo to jest bardzo fajna, inteligentna gra. Wszystkim to się kojarzy z kartami, szybciej z tysiącem i z pokerem, ale tak naprawdę tutaj wymaga trochę logicznego myślenia i, i kombinowania. Chcemy, żeby to było imprezą cykliczną. Chcemy w przyszłym roku zorganizować cały mm, serię turniejów o Grand Prix Lubelszczyzny razem z Grand Prix Zamojszczyzny na obszarze całego województwa.
Od trzynastego do piętnastego września w Ośrodku Sportu i Rekreacji w Zamościu rozgrywany był kolejny międzynarodowy turniej piłki ręcznej juniorów młodszych o buławę hetmańską.
W turnieju bierze udział sześć zespołów, w tym jeden zespół zagraniczny z Miszkolca. Z sytuacji losowej wycofał nam się w ostatniej chwili zespół z Łucka.
Pierwsze miejsce zajęła Padwa, skład pierwszy, która wygrała wszystkie mecze. Skład drugi Padwy zajął ostatnie szóste miejsce. czternastego i piętnastego września na kortach klubu tenisowego Return w Zamościu rozegrano ogólnopolski turniej tenisowy Joguś Cup dwa tysiące trzynaście o Puchar Prezesa O S M Krasnystaw. W turnieju startowało czterdziestu dwóch zawodników, sześć kobiet i trzydziestu sześciu mężczyzn z terenu całej Polski. Turniej rozegrano systemem grupowym.
Zawodnicy przyjechali z Krakowa, z Rzeszowa, z Lublina, z Puław, z Warszawy, z Starachowic, Łęcznej, no, Zamościa, Tomaszowa Lubelskiego.
Za zajęcie od pierwszego do czwartego miejsca w poszczególnych grupach zawodnicy otrzymywali pamiątkowe dyplomy ze zdjęciem z otwarcia turnieju oraz puchary. Turniej był finansowany przez Okręgową Spółdzielnię Mleczarską z Krasnego Stawu.
Zapraszamy Państwa od czwartku do soboty. Mamy Zamojskie Lato Energetyków, też przyjeżdżają energetycy z całej Polski. Zapraszamy serdecznie na obiekty, natomiast jeszcze w tym roku mamy pożegnanie lata, wojewódzki turniej lekarzy, jak również mamy ogólnopolski turniej tenisowy Tenis dziesięć, piąty szósty października. Zapraszamy serdecznie. Zapraszamy dzieci, zapisy robimy od pięciu lat na kortach. Podam numer telefonu osiemdziesiąt cztery sześć trzy dziewięć pięć osiem dwa pięć.
Zapraszamy serdecznie. Sport, tenis, sport dla wszystkich, również i dzieci, jak i dorosłych. Dziękuję.
To już wszystkie informacje przygotowane dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.